Cześć, siemanko, z tej strony kaktus4d1. Witajcie, dzisiaj omówimy sobie postać krzyżowca, krzyżaka, Crusadera, Crusa w Diablo Immortal. Długo nim nie grałem tak naprawdę, ale może o tym później. Tyle co zdążyłem gdzieś tam podpatrzeć, jak to powinno wyglądać, spróbuję się wam to przekazać dalej. Krzyżak, krzyżowiec, bardzo poważana postać wśród twoich kolegów, koleżanek z klanu, nie klanu, z gry. Generalnie bardzo fajna postać, jeżeli chodzi o dwie rzeczy. Przede wszystkim gra w party, wojny klanowe, bo tam, jak wiemy, w wojnach klanowych tak naprawdę liczy się w tej pierwszej głównej bitwie liczy się krzyżak, który daje bufy, i liczy się dechacz i liczą się wizardowie, tak? Czarodziejki, czarodzieje. I tak naprawdę wszyscy dookoła kochają Crusaderów, bo po prostu dają takie bufy, że są jak najbardziej do party potrzebni. Czy to już jest postać supportowa, czy jeszcze potrafi coś ubić, to już decyzję zostawiam dla Was. A jak wygląda taki build standardowo? Jeżeli chcemy sobie podpatrzeć cokolwiek, jesteś tu po raz pierwszy, to czy włączyłeś grę i chcesz wybrać tą postać, to tak naprawdę pierwsze, od czego powinieneś zacząć, to podpatrzeć sobie tutaj buildy, jakie proponuje gra. Konfiguracje są jak zwykle trzy. Pierwsza do PvE, druga też do PvE, czyli na potworki, i trzecia do PvP, do walki z graczami. Ludzie grają wszelako, ale najbardziej powtarzalna konfiguracja jest mniej więcej ta, z jakimiś tam modyfikacjami innymi niż tutaj gdzieś tam zalecają. Natomiast chodzi o to, że grając zamieniamy się w tego konika i tym konikiem tak naprawdę bijemy mopki, które gdzieś tam na mapie sobie uzbieramy. I teraz tak, jak budować, może zacznijmy od atrybutów albo i od umiejętności. Atrybuty, jakie powinniście zbierać na każdym z przedmiotów, to tak naprawdę siła, najważniejsza rzecz, must have, i siła woli, ewentualnie dalej wytrwałość albo witalność, tak? Myślę, że witalność bardziej przed wytrwałością, później w komentarzu opiszę dlaczego i tak dalej. Nie chcę też, żeby trwał ten filmik nie wiadomo ile. Umiejętności. Zacznijmy od umiejętności, jakie powinien posiadać taki Crusader. Dwie najważniejsze. Tak naprawdę za to kochają wszyscy Crusa. Czy na wojnach klanowych, czy tak naprawdę w jakimkolwiek party. Chodzi, czy na dungach, chodzi o to, że jeżeli Crusader wybije Jeżeli Crusader wbije, już wrócimy. Jeżeli Crusader wbije błogosławiony sztandar w ziemię, dajmy na to, tak to wygląda, to w obrębie tego całego koła, które tutaj widzicie, wszystkie postacie, jakie są, zadają potężne ilości obrażeń, tak? Szansa na trafienie krytyczne jest 100%, czyli każdy z twojej drużyny rzuca tak naprawdę trafienie krytyczne każdą postacią, jaka jest wokół tego, łącznie z twoim krzyżakiem, więc tak naprawdę rzucamy i bijemy dopiero, czy Crusaderem, czy drużyną, i to jest najważniejsza rzecz, jaka, że tak powiem, w tej postaci jest. Później mamy wezwanie światłości. Wezwanie światłości, z niebios spływa promień świętego światła, który chroni ciebie i pobliskich sojuszników, zapewniając niewrażliwość na jakiekolwiek obrażenia na 3 sekundy, czyli kolejna jakby supportowa umiejka w tej klasie. Raz, że podnosi nam ostro krytyki do 100%, dwa, że daje nam niewrażliwość na jakiekolwiek obrażenia aż przez 3 sekundy, czyli idealnie. Dalej powiedzmy gdzieś to tam supportowo wygląda. I trzecia tak naprawdę kwestia już różna, bo różnie ludzie grają. Jedni grają tak jak ja na przykład opadającym mieczem, inni grają skazaniem. Tutaj jest tak naprawdę kwestia do wyboru. Wirująca tarcza bardzo fajna na wojny. Też ludzie tym grają. Bardzo często można spotkać konsekrację. To już kwestia tego, że jak wejdziecie sobie nawet w grze tutaj i w tablicę wyników i zaczniecie podpatrywać tych wszystkich crusaderów, co tutaj są, też do tego namawiam, bo można co nieco podejrzeć, jak to wygląda. To tak naprawdę każdy gdzieś tam tą trzecią umiejkę ma inną niż kolejny gracz, tak? Natomiast ono jest tutaj dowolne, ja akurat gram opadającym mieczem przez te obrażenia, które zadaję, jakby w miejscu zmieniam sobie, zbieram sobie moby, rzucam i mam jeszcze większe obrażenia niż tak naprawdę z jakąkolwiek inną umiejętnością, aczkolwiek też sprawa dyskusyjna. Nie przedłużając, idziemy dalej. Najważniejsza rzecz, koń must have, bo tym koniem tak naprawdę rzucając te pierwsze trzy umiejki przed siebie, później tym koniem po prostu najzwyczajniej w świecie rozjeżdżamy moby. Pokażę na sam koniec, jak to wygląda. Cała historia, jeżeli chodzi o ten build. Dlaczego ten ludzie wybierają, a nie ten drugi, który też jest bardzo fajny?
Na zamaszysty atak? Myślę, że tylko i wyłącznie chodzi o mobilność, tak? Bo jednak zamieniając się, że tak powiem, w tego kucyka, no to jednak nasza mobilność, zobaczcie, jest ogromna, tak? Naprawdę możemy się poruszać szybko i nie ma z tym żadnego problemu. Jakie powinniśmy mieć przedmioty? Tak naprawdę przejdźmy sobie do... Z moimi przedmiotami jest różnie, natomiast pokażę Wam tu. Pierwszy hełm jakiś, to już nie ma znaczenia. Inspiracja zapewnia przez błogosławieństwo, może u siebie pokażę. Opiekun strzał, tak? Chodzi o to, że zapewnia przez błogosławiony sztandar przemieszcza się teraz wraz z tobą. Czyli jak sobie rzucimy błogosławiony sztandar, zamienimy w kucyka, to on jedzie razem z nami, tak? Czyli jak gramy sobie i ubijamy moby, to jest bardzo ważne, nie zostaje gdzieś tam z tyłu. To jest must have, jeżeli chodzi o tego builda, to jest must have i to musi być. Druga sprawa. Druga sprawa. Wezwanie światłości otacza ciebie i twoich sojuszników świętym ogniem, który na stale zadaje obrażenia wszystkim pobliskim wrogom, ale nie chroni już przed obrażeniami. Więc tak naprawdę znowu buff. Znowu buff dla całej drużyny i dla samego siebie. Rzucamy wezwanie światłości i tak naprawdę ono otacza świętym ogniem i ciebie i wszystkich w okolicy drużyny, także znowu buff dla drużyny, dla siebie. Must have, jeżeli chodzi o ten build, o który teraz w tym momencie omawiam. Tutaj mamy na ramiennikach grają różnie. Tutaj akurat działanie wezwania światłości jest wydłużone o 30% wezwania światłości z tych umiejętności tego, tak? Natomiast też jest w naramiennikach rozrywanie koniem o 30% i dla mnie ważniejsze, błogosławieni sztandar też o 30% jest w esencji. W esencji jest, można sobie znaleźć taką legendę i z tej esencji to wyciągnąć, tak? Już tutaj spróbujemy. Czas rozrywania koni jest wydłużony o 30%. Też fajnie, dłużej się jeździ na koniu, dłuższa mobilność. Czas działania wezwania światłości jest o 30%. Też ludzie używają, natomiast dla mnie najważniejszy jest ten czas działania błogosławienia sztandaru jest wydłużony o 30%, czyli jeszcze dłużej, jeszcze o 30% dłużej mamy ten ogromny buff, jaki daje nam ten sztandar, który przejeżdża z nami razem na koniu, więc tak naprawdę no robi to dużo i dla nas, i dla drużyny. Następna umiejka.
Rozrywaniem jest teraz naelektryzowane i rani pobliskich wrogów oraz ich ogłusza, aż zostaną porażeni 3 razy. I tu znowu dwie opcje. Albo tak, czyli albo jadąc na tym koniu bijemy prądem, albo jadąc na tym koniu, co dla mnie też jest lepszą umiejką, ognisty rumak, czyli wierzchowiec przywołamy przez umiejętność rozrywania koniem, czyli jak zamieniamy się w tego konika, staje się ognistym rumakiem, który podpala ziemię i wrogów, ale już ich nie przyciąga. Fajnie, podpala ziemię pod nami i tak naprawdę to jest dodatkowy damage, jaki zadaje nam ten krzyżak, tak? Też bardzo fajnie i tak naprawdę możemy, że tak powiem, jeszcze większy damage zadawać. Co w mieczu, tak? To czytam w prawej ręce. W prawej ręce, zależy czym gramy. Ja akurat gram tak jak tutaj kolega, więc opadający miecz. No to jeżeli weźmiemy opadający miecz, no to koniecznie w mieczu musimy mieć, że wywołuje teraz wokół siebie nawałnicę ostrzy, która stale zadaje wszystkim pobliskim wrogom obrażenia, więc tak naprawdę to są te obrażenia. Zaraz wytłumaczę, jak one są ważne przy tym buildzie, grając szczególnie solo, bo Crusader dla mnie pod party, pod drużynę rewelacja, pod solo dyskusja i to jak dla mnie bardzo duża. I ostatnie na tarczy, grając podstawową umiejętnością kary, możemy sobie wybrać, jakby, bo w tarczach przy tym buildzie, który mamy tutaj na tego konika, rumaka, zwał jak zwam, za bardzo nie mamy w tarczy co wybierać, więc możemy sobie wybrać do tego podstawowego ataku i też wszystko będzie dobrze. Jeżeli chodzi o zielone sety, które są nam potrzebne, to sobie zaraz tutaj przejrzymy. Skłonność Witchu, czyli standardowa jakby podpowiedź dla Crusadera przez nawet czystą grę. Wydłuża o 30% czas trwania wszystkich korzystnych efektów, które obejmują ciebie oraz członków twojej drużyny, czyli tak naprawdę jeżeli rzucimy błogosławiony sztandar, jeżeli rzucimy wezwanie światłości, przede wszystkim wezwanie światłości, to jeszcze ten set przy dwóch opcjach wydłuża nam o 30% czas działania tego wezwania światłości i za każdym razem przy czterech przedmiotach setu, za każdym razem, gdy za pomocą umiejętności zapewnisz sobie lub członkowi drużyny korzystny efekt, cel otrzymuje też 30% premii do szybkości ataku przez 3 sekundy. Zajebiste, mówiąc brzydko, dla dechaczy, dla członków drużyny, którzy gdzieś tam nawalają, dla Krusa też jak najbardziej. Czyli mamy cztery części setu, powinniśmy mieć, tak? Powinniśmy mieć, żeby to fajnie działało. I kolejny set, jaki, czy zostały nam jeszcze dwie części, tu też kwestia jakby tego, co gdzieś tam znajdzie po drodze, ale ważnym jest też ten set, nie mogę go teraz znaleźć tak na szybko, który powoduje, Że za każdym razem, gdy otrzymujesz obrażenia, masz 20% szans na zdobycie osłony, która pochłania obrażenia równe 13%, dlatego że Crusader bije się w zwarciu. Więc każda dodatkowa osłona, jaką sobie możemy założyć, a tutaj potrzebujemy tylko dwóch części setu szarlatki, żeby to zaczęło działać, no to jest nasza przeżywajka, tak? Także to też się przydaje, bo czy Barb, czy Crusader, no to biją w zwarciu i tak naprawdę póki gdzieś tam nisko latasz, to jest w porządku, ale jak chcesz iść trochę wyżej, no to już gorzej. Także tak to wygląda z tym buildem. Pokażę Wam jeszcze, jakie powinniśmy mieć legendarne klejnoty założone, tak? Na pewno strażnik must have. Zmniejsza o 13% wszystkie obrażenia w zwarciu, kiedy otrzymujesz od wrogów znajdujących się w promieniu 3 metrów. Czyli bijemy się w zwarciu, oni nas biją o 13% na piątym poziomie otrzymujemy mniejsze obrażenia, a więc bardzo, bardzo dużo. 13% w tej grze to jest naprawdę dużo. Zamrożone serce ostatnio mi poleciało, który to już mam 267, a mi dopiero wypadł gdzieś tam ze szczeliny legendarny klejnot ten, idealny dla Crusa. Kiedy otrzymujesz obrażenia na 6 sekund, aktywuje się osłona szronu, która wyziębia napastników i pochłania obrażenia równe 180% Twoich obrażeń podstawowych. Bardzo fajne, czyli tak, mamy z szarlatki z dwóch części, mamy osłonę, z tego mamy osłonę, z tego mamy osłonę, więc możemy stać w miejscu i teoretycznie się bić. Tutaj już mamy kamienie ofensywne. Mówimy o podstawowych kamieniach, tak jak ja gram w tą grę, nie wydaję kasy, więc mogę liczyć tylko na to, co mi gra rzuci, więc tak naprawdę z tego mogę sklejać buildy. Żarliwy kieł, za każdym razem gdy ranisz wroga, zwiększasz o 1,30 obrażenia, jakie mu zadają twoje ataki, do maksymalnie 13% przy kumulacjach, czyli ten kamień zapewnia mi 13% większego damage'u na potworka, tak? Bo mówimy cały czas o PvE, nie mówimy jeszcze o PvP, zresztą nie będziemy mówić, bo nie grałem tak naprawdę krzyżowcem, rzadko gram w PvP w tą grę, więc tutaj jakby nic mądrzejszego nie powiem. Można podejrzeć oczywiście sobie buildy gdzieś tam na tablicach rekordów. Oko Berserkera, znowu podwyższamy zadawane obrażenia o 8%. Tutaj wieczna udręka, no mam, bo mam na piątym poziomie i chodzi mi bardziej o ten Magic Find. Zwiększa szansę na znalezienie magicznych przedmiotów. Ja w to wierzę, staram się mieć tego jak najwięcej i tak de facto do tego dążę, także tutaj wieczna udręka może być jak najbardziej. No i tak ten ostatni, to możemy tutaj wsadzić różny kamień. Ja wsadziłem akurat osłabienia Seleda, zwiększa wszystkie obrażenia zadawane przez ciebie potworem elitarnym o 2%, oprócz tego obrażenia są zwiększone o 12% Przez 60 sekund po zabiciu elitarnego potwora, czyli bijemy elitkę i przez tam 60 sekund mamy o 13% zwiększone obrażenia dla wszystkich. Więc tak naprawdę tak to wygląda, jeżeli chodzi o tego Krusa. I teraz tak, no nie zdążyłem jeszcze go zrobić tak, jakbym chciał zrobić poprzednie postacie, jakie miałem. I już nie zdążę, bo czekałem tylko na moment, żeby nagrać ten materiał, ponieważ no już, jak mam być szczery, to się cieszę, że tak powiem, to już jest za mną, bo nie grało mi się dobrze tą postacią. Bardzo fajna do party, wszyscy w party kochają, zapraszają, na dungi zapraszają, na wojny konieczna, także też fajna, bo zawsze w tej pierwszej bitwie się dostaniesz. Jak grałem Nekrosem, to zawsze byłem w bitwach innych, jeżeli chodzi o krzyżaków, no to one mają miejsce razem, tak jak wspominałem, z dechaczami, z wizardami. Natomiast fajna obszarowo, zaraz pokażę, ale jeżeli trafimy na bossa, czy na jedną żółtą elitkę, to po prostu mordęga bić takiego pojedynczego bossa. To nie jest ani Nekros, ani Dehacz, ani Wizard. Po prostu stoisz i bijesz. Ja rozumiem, że się wszyscy ze mną zgodzą i są krusy, które naprawdę szybko biją, no ale to nie są krusy jakby niepłacące w tej grze, bo mając 4,5% szansy ze szczeliny, że wypadnie ci pięciogwiazdkowy legendarny klejnot i w tym 4,5% jest 1% szans, że wypadnie pięciogwiazdkowy jedyny klejnot na poziomie 5 gwiazdek, no to uwierzcie mi, to trzeba mieć szczęście chyba jak wlotka. Ale niektórzy mieli. Natomiast mówię tak z własnych, jakby z własnej opinii, nie każdy się z tym może zgodzić, natomiast gdzieś tam w klanie mam ludzi, którzy kochają krzyżowców i sobie nigdy ich nie zamienią. Dla mnie grałem tydzień czy dwa, gra się źle, gra się niefajnie i po prostu zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Znajdźmy sobie jakąś tam większą ilość potworków. Ok, idziemy sobie, nekromanta już by szedł z summonami i ich wszystkich bił. Mało tutaj, żeby teraz pokazać, bo ktoś tu biega. Ale na przykład idziemy sobie i teraz tak, rzucamy jedno, rzucamy drugie, rzucamy trzecie, zamieniamy się w konia i biegamy. I biegamy, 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 biegamy. Wyszło to tak sobie nie fajnie, dlatego że na PC-cie to nagrywam, a ja gram na komórce czy na padzie, więc też kwestia jakby tam ogarnięcia tej myszki. Natomiast chodzi o to, że zobaczcie, podszedłem, rzuciłem jedno, drugie, cooldowny się włączyły i największym problemem dla mnie są te cooldowny. Patrzcie, sztandar 24 sekundy, światłość 26 sekund.
Miecz opadający 10 sekund i koń 18 sekund, tak? 18 sekund i jesteśmy na tym koniu. Kończy nam się koń, zostaje nam 12 sekund. I teraz przez te 10, 7 i tam 12 sekund, co możemy robić? Możemy bić tylko podstawową tą. Nic więcej, że tak powiem, nie zrobimy, bo musimy czekać na cooldowny. Oczywiście można je zbijać gdzieś tam dodatkowymi atrybutami jakby w danym przedmiocie tutaj, tak? Jak sobie wylosujemy z kamieni przekucia, ale na tutaj na przykład. I gdzieś tam docelowo oglądałem youtuberów i zbijali tego konia powiedzmy na 8 sekund zamiast 14 sekund, ale to dalej jest dużo i to mi najbardziej przeszkadzało w tym. Jeżeli chodzi o masówkę, wjeżdżasz na tym koniu, rzucasz sztandar, rozbijasz wszystkich. W drużynie super, na wojnach super, ale jeżeli do takiego grania solo, to dla mnie po prostu te cooldowny przeszkadzają. Pewnie nie wszyscy się ze mną zgodzą. Notabene, gdzieś tam podsumowując to wszystko, no ja zawsze grałem w każdą część Diablo postaciami, które strzelają z daleka i dla mnie zawsze Barb czy Mnich, chociaż Mnichem grałem bardzo dużo, czy chociażby Krzyżowiec, to są takie postaci, których ja trochę do końca nie rozumiem. A tu w Diablo Immortal Krzyżaka też do końca jakby nie rozumiem, nie spodobał mi się i tego się będę trzymał, pomimo iż powinienem tak naprawdę nagrywać ten poradnik, mając wszystko to, co powinienem mieć, natomiast bardziej chodzi mi o obraz, żebyście zrozumieli, że fajna do drużyny, drużyna szanuje, klan uwielbia, wojny w pierwszej bitwie super, wszystko super, dopóki trwa ten sztandar, to jeździsz na tym koniu i rozbijasz wszystko, co jest i nagle ten sztandar w pewnym momencie się kończy i zostaje ci 17 sekund nic nie robienia. Zbijając to dalej, zbijesz to do 14 sekund i później 14 sekund nic po prostu nie robisz, tylko czekasz znowu na sztandar, żeby mieć po prostu te ogromne obrażenia, bo one są. Ale w momencie włączenia tego sztandaru, w momencie włączenia światłości, drużyna oczywiście zadaje większe obrażenia, ma tą osłonę, ma tą kulę, ale znowu cooldown 20-sekundowy, tak? I tak to mniej więcej wygląda. Rumakiem podpalasz, bijesz, wszystko gra, zadajesz obrażenia ogromne, za bardzo się nie męczysz, natomiast rumak się kończy i zostaje takie bicie mieczykiem. Także to mi się akurat w Krzyżaku nie podoba. No ale to już jest kwestia, że tak powiem, wasza. Pewnie gdzieś tam się mylę, pewnie gdzieś tam do końca nie mam racji, natomiast myślę, że gdzieś tam taki przegląd dla was zrobiłem i na pewno można się trzymać wokół tych umiejętności, wokół tych itemów, które wam pokazałem, czy tych zielonych, bo to akurat będzie ważne. Legendarne klejnoty też, jeżeli nie wydajesz kasy, to też możesz zakładać śmiało te, które pokazałem. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli tak, zostaw proszę komentarz dla zasięgu, może zasubskrybuj, jeżeli gdzieś tam będziesz chciał w przyszłości poznać na pewno DH-a, bo będę robił, na pewno mam ochotę jeszcze pograć może Wizardem, może Barbarzyńcą, bo też nie grałem, mówię o Diablo Immortal, także chciałbym docelowo zbadać wszystkie buildy i chociaż się tak wam opowiedzieć. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, mówił Kaktus4D1. Cześć!